Ain't getting over him. I got no rules, I count 'em.
Cześć, siemanko, z strony Triplle J, witam was w filmie na moim kanale. Dziś jesteśmy w kolejnym odcinku i dzisiaj wam przedstawię poradnik, jak sprawdzić, jaki level się miało w Fortnite w każdym z sezonów, w którym się grało i różne ciekawe informacje dotyczące naszego konta.
I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Ok, a więc wchodzimy sobie na fortnite kropka com. Musimy się zalogować po prostu na swoje konto Epic Games. Wchodzimy sobie w konto. No i, no i jak jesteśmy w zakładce ogólne, to zjeżdżamy na, na sam dół. No i jak już jesteśmy, jak już jesteśmy tutaj, no to musimy kliknąć tutaj jak coś takiego jak wyślij e, e-mail lub wyślij prośbę. No i wtedy wchodzimy sobie tutaj na naszego maila. Klikamy y, zaloguj się na stronę konta Epic Games. Logujemy się znów. Wtedy wracamy na tą stronę lub ewentualnie po prostu odświeżamy ją. Klikamy pobierz. No i teraz trzeba dać kod zabezpieczający. Wtedy, jak już tutaj klikniemy pobierz, to mamy kolejnego maila, kod bezpieczeństwa. Teraz wystarczy, że go po prostu skopiujemy i wkleimy tutaj. Klik, klikamy kontynuuj. No i pobiera nam się cała tabelka, którą możemy sobie otworzyć. No i wtedy, jak już sobie to odświeżamy, to mamy tutaj coś takiego jak podaj hasło. Nieważne w jakim programie, to musimy podać hasło. Wtedy mamy kolejnego maila, gdzie jest kolejne hasło. Wystarczy, że je skopiujemy. Tutaj mamy wszystko o naszym koncie. Wszystkie zakupy i w ogóle takie rzeczy. Mamy coś takiego jak Fortnite profil. No i tutaj wszystko jest pokazane. Jakie mieliśmy poziomy, yy, sezon level, sezon expa. Czy mieliśmy yy, jakby karnet bojowy, wyzwania, itemy, jakie podnie... Wszystko to jest w zasadzie. To jest milion wyzwań, które zrobiliśmy. Cała nasza historia konta. No i może, możemy sobie to wszystko, po prostu jak jest ktoś ciekawy, to można sobie to wszystko zobaczyć. A więc to było na tyle. Ja już się z wami żegnam.